Hejka, ja jestem Klaudia, a dziś zapraszam Was na metamorfozę moich włosów tonerem OnlyBio. W ostatnim czasie dołączyło do nas tyle pięknych nowości i opcji kolorystycznych, że przyznam, sama miałam dylemat, na który toner powinnam się zdecydować, a z racji, że moje włosy są ciemne, to wahałam się między odcieniem espresso, Oreo, gorzka czekolada, choć jest też opcja dla bardziej odważnych, czyli słodka figa. Finalnie moje serce mocniej zabiło do tego tonera gorzka czekolada i już nie mogę doczekać się tej metamorfozy. Jeszcze tak słowem wstępu, to ja standardowo przyciemniam włosy tak o 1-2 tony, ale przyznam szczerze, że ostatni raz u fryzjera byłam ponad pół roku temu i czuję, że ten kolor już się tak wypłukał, no i niestety moje włosy też mają tendencję do wpadania w ciepłe tony, za czym nie przepadam, dlatego cel na dziś to odświeżenie koloru i ochłodzenie jego. Ja zabieram się za mycie włosów dwukrotnie szamponem nawilżającym, bo zależy mi na takim średnio mocnym efekcie, ale też możecie toner nakładać na włosy suche lub w połączeniu z maską. Ja wybrałam metodę na wilgotne włosy, więc zaraz się widzimy. Włosy umyte, teraz je odsączam z nadmiaru wody i będziemy przechodzić, słuchajcie, do tonowania. Jaram się. Ale zanim to sobie jeszcze rozczeszę włosy, bo wiecie, przez to, że nie mam odżywki, to mogą mi się trochę plątać i sobie podzielę jeszcze je na partie. To co, zakładamy rękawiczki. Pamiętajcie o tym, to jest <laughs> bardzo ważne, a już przy tak ciemnych tonerach to w ogóle. I zaczynamy. Czy ja mam wrażenie, czy zmieniło się zabezpieczenie? Bardzo na plus. <gasps> Jak to pachnie! Oh my god, ja chcę to zjeść! No jak gorzka czekolada, ale taka porządna gorzka czekolada. Staram się nakładać ten toner od samego odrostu, żeby nic nie pominąć, aby no, efekt był jak najlepszy. I teraz wjeżdża szczotka, to jest moja szczotka do takich zadań, na straty trochę spisana i będę wczesywać ten toner, żeby mieć pewność, że jest on w każdym zakamarku. Lecimy z drugą stroną. Kurczę, powiem Wam, że mega szybko to idzie. Okej, lecimy z kolejną partią. I jeśli chodzi o rozprowadzenie tego produktu, to jest to bardzo przyjemne. Jeszcze w połączeniu z tym zapachem to już w ogóle. Czy ja się pobrudziłam? Ano, pobrudziłam, ale słuchajcie, taka to robota. Spokojnie, wszystko powinno <laughs> zejść bez problemu. I kolejna partia. Myślę, że przy moich długich i dosyć gęstych włosach tych partii wyjdzie jakoś 4.
Nie wydaje mi się, abym była jakaś super delikatna i myślę, że to widać po moich ubrudzeniach na twarzy i rękach, ale zobaczcie, że ta bluzka jest prawie że czysta. No szok. Chociaż i tak zróbcie, załóżcie jakąś roboczą bluzkę, żeby nie było. Ale jestem w szoku, że nie jest w ogóle brudna. Myślę, że to mamy, więc już lecimy z ostatnią partią. Naprawdę sprawnie to idzie. Nie wiem, ile dokładnie mi teraz zajęło, ale no nie dłużej niż 10 minut na pewno. Bałam się też, że tego tonera może mi nie starczyć na długie włosy, a tutaj jeszcze trochę tego jest. Myślę, że nawet może starczyć na dwa użycia. Kocham to, jak na moich oczach znikają te rude tony. Dobra, teraz się odwrócę i powiedzcie mi, jak to wygląda z tyłu. Czy jest tragedia? Są prześwity? Nie, dobra, lepiej mi nie piszcie. Jak coś, to ja to zobaczę. <laughs> Proszę mnie nie stresować, bo już będzie za późno. Nie, no myślę, że będzie spoko, szczególnie, że wiecie, to też nie jest taka diametralna różnica, tylko po prostu piękne odświeżenie koloru. Biorę szczotkę i robimy ostatnie czesanie. Myślę, że zwiążę teraz te włosy w jakiegoś koczka. Teraz czekam około 20-30 minut i może w międzyczasie spróbuję podomywać te wszystkie pozostałości po tonerze. Jak widzicie, wszystko naprawdę ładnie schodzi, a mam tutaj wacik z płynem micelarnym, więc nie ma co się bać. Słuchajcie, no mamy to. Wygląda dosyć ciemno, okej, ale to dobrze. I teraz zabiorę się za spłukiwanie i dodatkowo jeszcze użyję sobie tej maski dwuminutowej dla takiego dodatkowego nawilżenia. Żeby nie trzymać nas już tutaj wszystkich w niepewności, bo uwierzcie mi, ja też jestem bardzo ciekawa efektu, to biorę się za suszenie włosów i użyję sobie termoochrony w mgiełce dla zabezpieczenia. I na koniec wjeżdża olejek zabezpieczający końcówki. Ja jestem zachwycona. To jest dokładnie to, co chciałam osiągnąć i specjalnie przyszłam tutaj w miejsce, gdzie nagrywałam na początku, abyście mogli ocenić efekt przed i po. Ja jestem zachwycona, Wy też koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tej metamorfozie. Okej, czy możemy jeszcze popodziwiać te tafle? Coś czuję, że sama zrobię sobie zapas tego tonera, a Was zapraszam do sklepu OnlyBio. Kupujcie, póki są, bo coś czuję, że mogą szybko znikać z półek. Mamy kolejny dzień i pomyślałam, że pokażę Wam, jak włosy wyglądają w świetle dziennym. No ja jestem absolutnie zachwycona. Spójrzcie tylko na ten piękny, chłodny brąz. A jeśli Wy się zastanawiacie, jak Wasze włosy mogą wyglądać po tonerach OnlyBio, to koniecznie korzystajcie z nowego filtra na TikToku i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Buziaki, papa!